Dzień dobry, kochani, po wakacjach.
Dzień dobry, dzień dobry. Strasznie się cieszymy, że znowu jesteśmy we dwie i z Wami i zaczynamy cykl socjolożek. E, okiem, o Boże, <laughs> zapomniałam nasz cykl się, Okiem Socjolożek, sezon drugi.
Okiem socjolożek. Okiem socjolożek.
Bo żeby nie było, że tak zaczęłyśmy sezon drugi.
Tak jest.
Chciałabym powiedzieć, że w wakacje nie próżnowałyśmy, obserwowałyśmy media i patrzyłyśmy na to, co w tych mediach się dzieje. Założyłyśmy nawet takie konto bez paniki, na którym chciałyśmy pokazywać e, tytuły z gazet, głównie internetowych i komentować e, je w taki sposób, żeby rozbrajać lęki. Natomiast nasza analiza pokazała, że coś tam chyba A I, nie no, A I e, macza palce, ponieważ tytuły dotyczyły dramatów związanych z wojną i za każdym razem to był najgorszy dzień wojny na Ukrainie, w Ukrainie.
Armagedon.
Potem pogody, bez względu na to, jaka ta pogoda była. Bardzo ważne tytuły dotyczyły ceny ryby i czy ta ryba na pewno pochodzi z Bałtyku, tego, jaka jest sytuacja w miejscowościach wypoczynkowych, a mianowicie albo było karta, albo było za dużo ludzi, albo było za mało ludzi, to w zależności od tego, tak, skrajności.
Paragony grozy. O, widzisz. Skrajności.
Także od dramatu do dramatu nagrałam nawet rolkę na ten temat pod tytułem Armagedon, bo tak, profil wisi, może do niego wrócę, może do niego wrócimy, ale przyznam się, że wymagało to dużej cierpliwości.
I po prostu y, profil wisi i zobaczymy, co dalej będzie. Tak.
No i rynek mieszkaniowy zawsze jest w klęsce, zawsze jest albo za dużo jest, albo za mało i zetki.
I rynek miesz- i zetki, i zetki.
No teraz to wszystkie pokolenia są, wszystkie są pokolenia w dramacie, no.
Zetki, zetki to, ale tak, no, plus X-y, czyli my, że jesteśmy pokoleniem największych luzerów, ale to pisze o tym prasa zagraniczna.
Tak, że luzerów, no widzicie.
Tak, tak. I jeszcze o tym też będziemy pisać.
Luzerzy, tak, przegrani, wszyscy są przegrani.
O co chodzi? Wszyscy są przegrani.
Właściwie to okazuje się, że każde pokolenie jest przegrane, a wygrany jest tylko A I.
Tak. Słuchajcie, słuchaj Dorotka, to co? Ja może zacznę od lekkiego tematu, a potem pójdziemy w takie rzeczy, które, które są na tapecie, czyli edukacja.
No dobra, dawaj, tak.
Ja sobie poczytałam gazetę, to jest w sieci czy sieci?
Sieci.
Sieci. No i tutaj jest taki kącik, który ja pamiętam zwykle z takich gazet kolorowych typu Twój styl i tak dalej. Co jest w torebce tam jakiejś aktorki, wiesz, znanej kobiety. A tutaj jest walizka Patryka Jakiego, ale tak naprawdę plecak, bo on wszystko w plecaku nosi. I no niestety, poza tym, że nosi buty sportowe, słuchawki i ten kijek taki do nagrywania rolek, bo on bardzo się w mediach społecznościowych, też czyta książki, żeby tym swoim obserwatorom pokazać ciekawe treści.
No bo jest, jest w mediach, tak, tak. On sznurek nosi?
No i właśnie się tak zastanowiłam, co to jest ten sznurek tutaj. To jest symbol Zielonego Ładu, ponieważ trzy takie punkciki, które są tutaj. Nie wiedziałam, czy on włożył do tego plecaka Ursulę von der Leyen, czy na przykład imigrantów i ten zielony sznurek, czy to też jest w jego walizce. Ale myślę, że to jest taka symboliczna walizka jego poglądów.
Symboliczny sznurek.
Symboliczny zielony sznurek w kształcie szubienicy.
Ale zobacz, on jeszcze tam no, nosi ten gowy notes, że pisze ręcznie, naprawdę.
Analogowy notes, tak. Pisze ręcznie, tak, jest kawoszem, więc...
Kawę też nosi.
Ale nie, nie nosi tej filiżanki, tylko po prostu lubi kawę.
A, lubi kawę.
No i także tutaj takie przeniesienie z gazet lifestyle'owych, co nosi w walizce pa- Patryk Jaki.
No a ja muszę wam powiedzieć, że trochę zrobiłam analizę e, okładek. Ja muszę powiedzieć, że okładki są coraz lepsze.
Boże, jakie zdjęcie.
To więc na przykład e, Newsweek ma taką okładkę, na której jest jedna osoba i w artykule, w artykule jest opisywana osoba, która rozmawiała z A I-em, jest chora psychicznie i to uruchomiło jej chorobę psychiczną i to jest temat Newsweeka na cały tydzień.
Jest to dziecko.
Tak? To jest najważniejszy temat w tej gazecie.
Mhm. A I.
Nie A I, tylko ta, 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 nie to, żeby nie rozmawiać z A I-em, rozumiesz?
Ta, ta choroba, ten. Okej.
E,
Ale rozumiem, że to jest na podstawie tej historii tej jednej osoby, tak?
tej historii, tak, tej jednej historii, że tak, że, że musi udowadniać, że nie ma psychozy, ten A I z nią rozmawia, rozumiesz?
Że ona trafiła na okładkę.
E, druga, druga okładka też o A I-u, tylko że on przeklina teraz.
Wulgaryzm.
A I przegry, prze, przeklina, wyobraźcie sobie. To jest tak, że my przeklinamy i my wsadzamy wiedzę do A I i on też zaczął przeklinać. I zaraz sobie przypomniałam, wiesz co, taka wycieczka zagraniczna, gdzie za, zaczepia cię jakiś pan i mówi Lewandowski, Lewandowski, kurwa mać. <laughs> I to mniej więcej A I na tym poziomie poznał język polski, też już zna Lewandowski, Lewandowski, kurwa mać.
Że tutaj te
Także jeżeli uczymy A I Lewandowski, to on będzie mówił Lewandowski, to nie ma co tutaj robić z tego jakiegoś ten, a przeklinało nasze społeczeństwo zawsze i muszę powiedzieć, że felietony odkąd powstawały, to felietony o przeklinaniu były.
zawsze były.
Jeżeli Kasia pozwolisz, to ja już bym poszła do tego artykułu o tym czacie urojony, tak?
Tak, czat urojony.
Ja nie wiem, dla mnie to można go przeczytać, to jest czat urojony, A I i zdrowie psychiczne A I, tekst pani Karoliny Rogaskiej o jednostkowym owszem przykładzie, ale na to, że rzeczywiście w złych rękach ten A I może doprowadzić do prawdziwych dramatów, więc pilnujmy nasze dzieci szczególnie, żeby nam się nie odpaliły.
Tak.
Chciałam zapytać, kto mi wyjął różowe karteczki?
Sama sobie wyjęłaś.
Nie sądzę.
Coś jeszcze masz w Newsweeku?
Proszę, proszę bardzo. Tak, mam, ale to może ty, tak.
Za chwilkę. E, Ja mam e, za to e, dalej tygodnik sieci, mam analizę mm, zmian w resorcie edukacji. Żyjemy tym już dosyć, tak bardzo.
No my w ogóle bardzo lubimy oglądać Ministerstwo Edukacji.
I lubimy, lubimy ten resort, lubimy te, te działania i no to jest, bardzo kibicujemy.
Bardzo kibicujemy.
Natomiast tak, ten artykuł jest o tyle ciekawy, że analizuje naprawdę dokładnie te zmiany, że mamy edukację obywatelską, edukację zdrowotną, że mniej religii, że jest nowa podstawowa programowa, nowa podstawa programowa W F u, no i jakieś tam jeszcze inne zmiany. Jest to naprawdę wypunktowane tak porządnie.
Warto przeczytać, żeby wiedzieć, no bo to też...
Warto to przeczytać, żeby, żeby wiedzieć. Natomiast jakby interpretacja tego już jest daleko idąca. Także my odchodzimy od wartości chrześcijańskich, że rodzina nie jest dla nas ważna, że likwidujemy lektury, to jest twój konik. <laughs> Nie, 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 likwid- jeszcze nie.
A co Nemeczka zlikwidowaliśmy?
On sam się chyba zlikwidował, umarł. Dramatyczna jest to książka i zakończenie. Natomiast pozbywamy się takich lektur, które w nas budowały dumę narodową, wiesz, i, i, i tą, tą polskość.
Ten nacjonalizm, który, ten nacjonalizm, który nas potem zalewa.
I to, czy, to, czy mówiłaś tak?
No nie, no powinniśmy mieć nacjonalistyczne książki, ponieważ jak wiemy, jako kraj należący do Unii Europejskiej powinniśmy cały czas odgrzewać kotlet pod tytułem Wszyscy nas skrzywdzili, o mój Boże, o mój Boże, prawda?
Dokładnie tak. O mój Boże, o mój Boże.
Tak, o, to jesteśmy Chrystusem narodów.
No, no i tu jest, i tutaj jest, słuchaj, o tej, no powiem, nieszczęsnej edukacji zdrowotnej, o której się ciągle mówi od ostatniego czasu.
No. No nie, to jest jakieś, wiesz co,
No to natomiast znowu jest to rozdmuchany temat, tak, bo e, po pierwsze, edukacja zdrowotna nie jest przedmiotem obowiązkowym, w związku z czym
jak dzieciaki będą mogły się z niego wypisać, to cię zapewniam, że się wypiszą natychmiast.
to dokładnie tak. I ja wczoraj, ja wczoraj miałam tego przykład w szkole mojej córki, dostałam, dostała plan i masz, wiesz, pięć lekcji, czy tam sześć, szósta lekcja jest wolna i siódma lekcja to jest edukacja zdrowotna. Już widzę, jak ci licealiści wykorzystują, wiesz, wolne okienko tak zwane, siedzą sobie na trawie i potem wszyscy zgodnie idą na edukację zdrowotną.
Na jakiej trawie w listopadzie?
No albo potem w listopadzie będą po prostu wracać do domu. No i tutaj jest taki e, wniosek, że wydaje się, i to już jest interpretacja, także wydaje się, że M E N odrzuca ideę, że szkoła ma wspierać uczniów w zdobywaniu wartościowej wiedzy, że jest to miejsce, gdzie wymaga się od uczniów rzetelnej pracy. Wiele na to wskazuje, że resort ma ideę szkoły, która powinna zapewnić uczniom Miłe spędzanie czasu i tym sposobem przechodzimy do twojego tematu.
Ja bym chciała, żeby chciała, żeby autorka, autorka tego Siewicz spędziła trochę czasu w miłej atmosferze szkolnej.
Pani Dorota Łosiewicz z nastolatkiem
Myślę, że naprawdę.
oraz z nastolatkiem, tak.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o nastolatki, to mamy taki artykuł, jak rozmawiać z nastolatkiem, za mało cierpliwi. To jest pan Łukasz Pilip, rozmawia z panią psycholożką na temat, panią psycholożką Wiktorią Piaskowską na temat, jak rozmawiać z nastolatkiem. Ja chciałabym powiedzieć, że ja coraz mniej rozumiem tą ideologię, która idzie, która uczy cały czas rodziców rodzicielstwa i to jest takie rodzicielstwo, które jest całkowicie odwrotnością tego rodzicielstwa, w którym rodzice byli wychowywani.
Mhm.
Czyli bierzemy takiego przeciętnego Kowalskiego, który wyszedł z jakimś stylem wychowania ze swojego domu, może się z nim zgadzać, może się z nim nie zgadzać i dajemy mu zupełnie inny styl wychowania, kompletnie inny, nie mający nawet punktów stycznych z tym, jak on był wychowywany.
Mhm.
I pouczamy go na każdym kroku, ponieważ jako rodzic nastolatka okazuje się, że rodzica mogą pouczać, nie, mogą pouczać wszyscy.
Nie dowozi, to wszyscy.
To znaczy okazuje się,
Czyli to nie jest tak, przepraszam, że ci przerwę, że tylko pouczamy te matki, które dopiero urodziły dzieci.
nie już teraz, nie, nie.
Teraz mamy rodziców nastolatków, którzy praktycznie są rozliczani.
Oni są rozliczani na każdym kroku i właściwie okazuje się, że oni nie mają już środków wychowawczych, bo każdy środek wychowawczy jest środkiem opresji i co by nie próbowali robić, to właściwie robią źle.
I, i koniec.
No i okazuje się, że tak. Z artykułu, z artykułu wy, wyczytałam, że nie słuchamy opowieści do końca, opowieści nastolatka, przerywamy wypowiedzi, kończąc zdanie za dziecko, wtrącamy własne historie.
Tak jak ja Dorotce.
Ja bym chciała zobaczyć nastolatka, który przychodzi i mówi: mamo, opowiedz mi swoją historię, to jest jedna rzecz, a druga, no opowiadamy historię, ponieważ wydawałoby się, że rodzic jako osoba doświadczona ma jakąś historię za sobą i jego doświadczenie było budowane o pewne wydarzenia w jego życiu.
Tak.
Wobec tego wyglądałoby na to, że się dzieli wiedzą, którą posiada, tak?
Doświadczenie.
No bo młody człowiek nie posiada tej wiedzy, a dorosły ją posiada. Na tym polegało wychowywanie dla mnie, ale okazuje się, że to już zupełnie nie. No więc jest tak, nie słuchamy nastolatków, aby ich usłyszeć, zależy nam głównie na odpowiadaniu. Dlatego zanim skończą zdanie, my już tworzymy w głowie obraz, co im doradzimy. A to często wcale nie jest oczekiwaniem drugiej strony.
No ale słuchaj, no, na tym chyba e, polega budowanie relacji, o czym cały czas tłuczemy. Także ważne są relacje. To nie tylko tak, że to jest monolog tego nastolatka, że my mamy go wysłuchać, tylko wchodzimy w jakąś interakcję z tym rodzicem, a nie rodzic podsuwa ci jakieś swoje doświadczenie i słyszy, to nie jest o tobie historia.
Tak.
A może kurde jest.
Często po prostu uważamy, że z racji doświadczenia życiowego wiemy lepiej. Dasz wiarę?
No, szok.
Naprawdę.
Nie słuchamy więc do końca opowieści nastolatka, bo przypuszczamy, jak się zakończy. Wtrącamy wtedy własne historie z okresu dorastania i porady na jego temat, ale one, skoro dotyczą czasów sprzed dwudziestu albo trzydziestu lat, są nieadekwatne.
To, no to jaka jest rola, rola rodzica, powiedz mi?
Rolą rodzica jest, Kasia, ja już tutaj wyczytałam, rola rodzica powinnaś być jak Sokrates, który zadawał swoim uczniom pytania, które nie oferowały gotowy, gotowych rozwiązań.
No właśnie, powiedz mi.
Zamiast tego prowadziły ich do własnych konkluzji. Spróbujmy więc pytać tak, aby nastolatkowie mogli zastanowić się nad sobą. Proponuję zacząć od pytania, czy chcesz sto złotych.
A potem podążać za tym nastolatkiem, wiesz, dwa kroki za nim, żeby się nie przyznawa-, nie przyznawać, że to jest twoje dziecko.
I pamiętaj, że szacunek dla drugiej strony to podstawa komunikacji, że w ro- rozmowie nas, nas zazwyczaj dużo się dzieje, aby była, była ciekawa, musi pozostać e, żywa.
Tak.
A wiesz co, gdy młoda osoba przyznaje się, że narozrabiała na imprezie, wiesz, to nie możemy powiedzieć, coś ty tam narozrabiał.
Żywa. Chcesz sto złotych? Nie.
Nie, wiesz co mówimy? Uważaj, pani Wiktoria, e, proszę ciebie, radzi nam, żeby jak taki na przykład tam się coś naniucha, na, rozumiesz, na, na, napije oraz zdemoluje coś, to my go sadzamy po prostu, tylko z godnością go sadzamy, wiesz, i pytamy, słuchaj, a co o tym myślisz?
Napije.
Jak się z tym czujesz?
Ale rozumiem, ale w tym momencie, jak to dziecko przyjdzie pod wpływem alkoholu czy innych substancji, czy jak wytrzeźwieje?
Nie, już, nie, a tutaj to nie, nie, nie było. E, Zresztą wiesz, to, to nie, nie często nam się zwierzają z imprez, jak mówi pani, ale jak już się z- zwierzą, to właśnie powinniśmy zapytać, rozumiesz, słuchaj, a co o tym myślisz?
No tak, tak, tak.
Jak się z tym czujesz? Wiesz co, e, ja ci powiem, że
Bardzo, bardzo mi było żal, że nie było alkoholu bezalkoholowego, wiesz?
a i jeszcze jest jedna rada, bardzo ważna, że jak rodzic w ogóle coś by chciał w życiu, tak na przykład coś by chciał, to możemy ustalić wcześniej z nastolatkiem bądź nastolatką, na przykład w ramach kontraktu, że po powrocie potrzebujemy piętnastu minut ciszy na wypicie kawy. Także nie możemy przyjść do domu i powiedzieć, ej, potrzebuję piętnastu minut na wy-.
Ale a musimy...
Nie, musimy mieć kontrakt. Rozumiesz, nastolatek musi się zgodzić na ten kontrakt, no bo ja rozumiem, że kontrakt jest podpisywany przez obie strony.
A jak ktoś, ktoś chce nas na przykład odwiedzić, na przykład nocować, to rozumiem, że też w ramach, w ramach kontraktu.
Nie. To musisz się zapytać nastolatka, no bo to jest, to jest kontrakt. A jak nastolatek chce kogoś przenocować, to wtedy mówisz, e, słuchaj, a co o tym myślisz?
A co odwiedzić? Przepraszam, ale to jest naprawdę po prostu, to, to jest, nie, to jest bardzo, bardzo, co, ja teraz będę od ciebie pytała, co Dorotko o tym myślisz?
To nie o tobie, Kasia, nie o tobie.
Jak się, jak, o i to, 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 a jeszcze to nie jest o mnie, no kurde.
To nie jest o Kasi, tak.
Słuchajcie, ja mam artykuł świetny, naprawdę bardzo ciekawy, z Gazety Wyborczej na temat Platformy X, na której próbowałyśmy być, ale ona nas tak przebodźcowała,
To się nie da, bo to musisz być cały czas na tej platformie, musisz reagować na każdą rzecz.
tak, że stwierdziłyśmy, że sobie to odpuszczamy. Co jest ciekawe, no, Amnesty International razem z amerykańskim Instytutem Transparentności Algorytmicznej, o Jezu, przeprowadziło badanie, tak, taką analizę algorytmów X-a i treści, jakie są tam promowane.
I mówią brzydkie wyrazy.
Nie, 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 nie. No to też, ale to jakby nie jest clue. Wyobraź sobie, zanim do tych liczb dojdziemy, że w Polsce z X-a korzysta pięć milionów trzysta trzydzieści tam tysięcy osób i uwaga, zasłaniam, ile osób moderuje w Polsce te treści, żeby tam nie było, wiesz, jakichś, no właśnie może wulgaryzmów, jakichś rzeczy, tak dwie.
No. No ze sto. Dwie.
Z czego jedna, język polski nie jest jej ojczystym językiem.
Jedna na pół etatu.
Naprawdę dramat. No w, w każdym razie, no bo po prostu była redukcja zatrudnienia o osiemdziesiąt procent.
No się nie opłacali. No bo się nie, o to czyli wcześniej było dziesięć.
sto.
Nie dziesięć.
E, no tak, tak, sto. <laughs> W każdym razie, e, no oczywiście tutaj jest informacja, że tego typu platformy głównie zarabiają na reklamach, a żeby ten ruch pobudzić, podsuwają treści, które są no, takie angażujące, nie? Także ty się odpalasz, nie? Więc
No tak, tak, tak.
i są, są dwie takie sekcje, sekcja obserwujesz i dla ciebie, gdzie podrzucają ci algorytm, podrzuca ci, które ci odpalają, no i po prostu, a już broń Boże, jak gdzieś u kogoś skomentujesz, to już jesteś po prostu w sidłach.
Które cię odpala. Więźniem komentarza.
I kolejny eksperyment, jaki zrobili, to taki, że no, żeby mieć czystą kartę, nie? Wchodzisz tam sobie, stworzyli trzydzieści cztery konta i obserwowali sekcję właśnie obserwujesz i dla ciebie. Te konta były podzielone na tak zwane cztery bańki informacyjne, które uwielbiamy. I te bańki to były bańka PiS, Konfederacja, Kukiz, P S L, K O, Lewica i Razem. I obserwowali, jak w tych bańkach, jaka jest komunikacja na temat społeczności L G B T plus, L G B T Q I. sto sześćdziesiąt trzy tysiące wpisów przeanalizowali i okazało się, że nawet właśnie w ramach tych ograniczeń nadal te treści są, są takie, tak, treści homofobiczne i transfobiczne.
Przez te dwie osoby stosowanych, tak?
I że bańki informacyjne znieczulają, i to jest, i to jest super dla nas, że bańki informacyjne znieczulają ich członków na dezinformację i wzmacniają radykalizm. Że to nie jest tylko tak, że sobie siedzisz bezpiecznie i tam sobie brumbrasz na temat tego, jak ci jest super w twoim domu i co sądzisz o twojej miłej kandydatce na prezydenta, tylko no, też, wiesz, nie masz, nie masz świadomości, habituujesz, tak.
Ale wiesz co, ja mam wrażenie, habituujesz się, habituujesz się na najróżniejsze rzeczy, przyzwyczajasz się.
Świetny artykuł, także polecamy.
No to ja wiesz co, to ja ci powiem, że ktoś pociąga za wszystkie sznurki I to jest artykuł, pani Katarzyna Wężyk rozmawia z panem Piotrem Tarczyńskim o teoriach spiskowych.
To jest co to jest Newsweek?
I to jest bardzo dobra kolejna rzecz do krytycznego myślenia.
Mhm.
I to, co dla mnie jest jakby kluczowe i o czym ja ciągle powtarzam, teorie spiskowe w polityce służą bowiem nie tylko temu, żeby ktoś się czymś przejął, ale też, żeby coś z tym zrobił. I to jest właśnie najgorsze, że polityka to nie jest tylko gadanie i chlapanie, to jest coś, co powoduje konkretne działania.
Mhm.
Czyli jeżeli mamy teorię spiskową dotyczącą szczepień, no to powstają z tego konkretne działania, pewna grupa ludzi się nie szczepi.
Tak.
I też bardzo słuszna uwaga i fajnie by było, gdybyśmy do krytycznego myślenia to włożyli. Początkowo w teoriach spiskowych wroga zazwyczaj umieszczano na zewnątrz. Brytyjski król, papież, Z S R R. Dziś wróg bywa raczej wewnętrzny, bo kiedyś wróg próbował przejąć państwo, a rolą dobrego obywatela było wykrycie spiskowców. Potem jednak pojawiło się myślenie, że wróg już wygrał i pociąga za wszystkie sznurki.
Mhm.
Czy to ci coś, Kasia, przypomina? Bo mi bardzo, muszę ci powiedzieć.
O, znam tego pana.
Jest tutaj też analiza serialu z Archiwum X i tego, jak on bardzo wpłynął na myślenie w Ameryce, no bo to jest wszystko tak.
Mhm. A propos, wiesz ilu, y, ile pro, y, procent y, Amerykanów wierzy w to, że w zombie?
No ja myślę, że z pięćdziesiąt.
Ile procent? No nie aż tak dużo. Y, dziewięć procent, ale to jest i tak trzydzieści milionów ludzi.
Ale w piekło znowu nie wierzą dla odmiany, <laughs> więc wiesz, to jest tak.
Ale ty wiesz, że to się nasiliło y, właśnie po covidzie i te plecaki ewakuacyjne i tak dalej dotyczą tego.
No, ale myślę, że serial nie był.
No serial też, ale to już się to,
Last of Us. Ja myślę, że naprawdę każdy by chciał być z, z tym głównym rolą.
z Pedro Pascalem. O Jezu, dawno nie było Pedro Pascala na socjolożkach.
Dokładnie tak. Tak, to prawda, musimy do tego wrócić. Więc e, polecam, polecam ten artykuł. Bardzo ładnie pokazuje, gdzie jesteśmy i czemu jesteśmy ospiskowani we wszystkich tych. O, kolejna przepiękna okładka, nie budząca żadnych emocji, bo nie jakby wiemy, że w prasie rzeczy, prasa to jest rzetelność, to jest obiektywizm.
Coś jeszcze masz? Żadnych emocji, <laughs> tak.
Wobec tego rzetelna i obiektywna prasa pokazuje naszego prezydenta na kolanach, no na jednym kolanku.
Kolanku. Na kolanku jednym.
Tak. E, słuchajcie, jakby mi ktoś kiedyś wytłumaczył, o co chodzi z tym zakażmy telefonów w szkołach, to ja bym była mu wdzięczna, bo mi się wydaje, że decyzją o tym, czy dziecko ma telefon, czy nie, to są rodzice.
Tak.
I to rodzice powinni zakazać dziecku telefonu w szkole, a nie żądać od szkoły, żeby szkoła zakazywała, ministerstwo zakazywało, żeby wszyscy zakazywali, bo rodzic co robi?
Mhm.
Nie umie zakazać.
Nie, bo rodzic siedzi w telefonie.
Albo siedzi w telefonie. Ja sobie myślę, że jeżeli ja nie chcę, żeby moje dziecko brało ze sobą telefon do szkoły, to go po prostu nie bierze. Mówię, proszę zostawić telefon, idziesz do szkoły, proszę nie brać ze sobą telefonu.
I argumentacja pod tytułem, a gdyby mi się coś stało, to co by się stało, do mnie nie przemawia, ponieważ nie mam myślenia ży- życzeniowego.
Nic. Ale e, wiesz co, za, za, z- zastanawiam się, bo to jest tak, sześćdziesiąt siedem procent Polaków jest za wprowadzeniem zakazu korzystania z, kom- z komórek w szkołach. Zastanawiam się, gdybyśmy zadały pytanie, y, że nie wiem, zakaz, za zakazem wprowadzenia e, korzystania komórek, nie wiem, w miejscach pracy, albo nie wiem, w miejscach, pub- albo w restauracji, o, o, w autobusie.
Nie, tam w miejscach pracy zostawmy, w autobusie.
Słuchaj, ja jestem za, żeby nie rozmawiać przez komórki i y, no oczywiście tak, no dzwonię do ciebie, żeby ci powiedzieć, że akurat fajną sukienkę sobie kupiłam.
No więc właśnie. Ale ty czym rozmawiasz? No ty rozmawiasz w ważnych sprawach i to jest właśnie to, tak. No w każdym bądź razie ja nie kumam. Ja tego po prostu, to jest coś, co dla mnie jest niezrozumiałe. Jeżeli to my modelujemy zachowania dzieci.
Mhm.
Jesteśmy ssakami, jak w świecie ssaków nasze młode także uczą się tego, co jest akceptowalne w społeczeństwie. Jeżeli widzą, że w najbliższym stadzie na przykład akceptowalne jest korzystanie z telefonu przy jedzeniu, to dlaczego miałoby zachowywać się inaczej? Tłumaczy Magdalena Bigaj, która naprawdę jest świętą osobą, że ona jeszcze ma cierpliwość to wszystko tłumaczyć.
Pozdrawiamy cię, Magda.
Naprawdę, Magda ten. Jeżeli, zobacz, zrobili badanie <laughs> amerykańscy, amerykańscy naukowcy, nie sprawdzaliśmy tego, ale myślę, że ono jest bardzo podobne do tego, co osiągnęlibyśmy u nas.
Naukowcy.
Okazało się, że w Stanach Zjednoczonych pięćdziesiąt jeden procent rodziców dzieci w wieku osiem osiemnaście lat przyznaje się do spędzania ponad ośmiu godzin dziennie z mediami. No kochani, to jest bardzo trudne.
Mhm.
To, co mnie najbardziej boli, to to, że większość rodziców, siedząc w restauracji z dzieckiem, też cały czas gapi się w ten telefon, więc trudno, dziecko się nie uczy rozmawiania przy stole i tego, że telefon należy odłożyć, tylko po prostu tak.
Mhm. O, przypomniało mi się, wiesz, a propos telefonów, yy, przypomniało mi się a propos telefonów, czym żyłyśmy w wakacje, bo poza edukacją, poza rekrutacją do liceów i tak dalej, e, powstała jeszcze fundacja, która ma się zajmować wspieraniem sharentingu.
No,
Jednej z takich e, influencerek, która już na poziomie U S G pokazała dopochwowego, pokazała, co tam się dzieje w jej brzuchu. E, No w każdym razie e, fundacja, nie będę wymieniała nazwy, e, ma wspierać rodziców w takim, takim świadomym i mądrym pokazywaniu wizerunku dziecka. Rozumiesz, że mamy się cieszyć e, tym, że mamy dziecko, możemy pokazywać, e, tylko że w określonych e, ramach, nie wiem, naklejając mu chociażby na buźkę e, twarz lwa.
nie.
Co ty o tym sądzisz?
Jeżeli chodzi o wizerunek dzieci w internecie, to zdanie mam bardzo dokładnie wyrobione nie. I to jest jakby coś, czego przestrzegam i uważam, że robię dobrze.
Prawda jest taka, że bardzo dużo ludzi, którzy wydają się bardzo świadomi i rozsądni, pokazuje dzieci w internecie, więc widocznie mają powody do tego, żeby tak robić.
Rozsądni.
E, czy ja oceniam? Nie, tego nie oceniam. Zaczynam oceniać wtedy, kiedy zaczyna się zarabiać na tym wizerunku.
Natomiast mhm.
I wtedy to moim zdaniem powinno być karane, ścigane e, i niedopuszczalne.
Tak.
Więc
Plus jeszcze są podawane argumenty, że nie ma badań, które świadczyłyby o tym, że pokazywanie dziecka w internecie ma negatywny wpływ na to dziecko.
ale to jest nieprawda.
To jest nieprawda, słuchajcie.
Trzeba po prostu poszukać i wszystko się znajdzie, tak?
E, oczywiście są takie badania, gdzie już nastolatki y, o tym mówią, że nie godzą się na coś takiego. Tak? Kiedy dziecko zaczyna mieć jakąś już świadomość i decydować samodzielnie, że nie chce tych zdjęć, żeby były one umieszczane w internecie, no to trzeba to uszanować po prostu. Natomiast za takie małe dziecko jesteśmy my odpowiedzialni. I tyle.
I tyle. Ale to tak jak wiesz, no jak, jak dziecko coś zdemoluje, to rodzic jest za to karany. Jak dziecko pokazuje w telefonie swoich rówieśników bez ich pozwolenia, to rodzic jest karany i myślę, że rodzic powinien być karany również za pokazywanie dziecka bez jego pozwolenia, więc ten.
Tak.
E, wiesz co, Kasia, socjologicznych tematów jest bardzo dużo. Myśmy naprawdę przebiegły kurs galopkiem, ale bardzo też polecam taki e, artykuł e, w przeglądzie.
Tak.
Kuskus, batalia o dziedzictwo.
O.
Strasznie fajny. Rywalizacja polityczna między Algierią a Marokiem przybrała nowy wymiar kulinarny.
Czyli czyja to jest narodowa potrawa?
Czy, czy, czy jest kuskus i ile rzeczy z tego wynika, bo okazuje się, że to jest już konflikt od podstawy i o najważniejsze rzeczy kulturowe.
Mhm.
Także bardzo, bardzo zachęcamy. Słuchajcie, oglądajcie nas, subskrybujcie. Jak dotarliście do tego momentu, to dajcie nam jakiegoś kciuka, <laughs> żebyśmy wiedziały, że ktoś to ogląda.
Że ktoś to ogląda.
Bardzo się cieszymy, że do Was wróciliśmy. Będziemy dla Was przeglądały prasę. Bardzo dziękujemy.
Okiem socjolożek.
Trzymajcie się. Tak, tak, trzymajcie się.
Pamiętajcie. Do zobaczenia.